Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, co zrobić przed rozpoczęciem hodowli. Jak chcecie te kury hodować, co powinniście wiedzieć, na co powinniście się przygotować i co w ogóle powinniście przygotować przed hodowlą. Pierwszy moment, słuchajcie, zanim kupicie kury, to warto cokolwiek na ten temat wiedzieć, czyli albo poczytać, albo z kimś porozmawiać, kogoś dopytać, pojechać na jakąś fermę, pojechać na jakieś gospodarstwo wiejskie, rolne, pod pretekstem nawet kupienia jajek, zobaczyć, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o kury, zobaczyć, czy te kurki, słuchajcie, mają odpowiednie warunki, jakie mają warunki, żebyście byli o tyle mądrzejsi. Wiem, że sporo ludzi kupuje kury, nie ma o tym pojęcia, później im te kury padają albo w ogóle jajek nie znoszą, zastanawiają się dlaczego. No właśnie dlatego, że dużo ludzi nie wie, jak to robić. Nie jest to trudne, ale nie jest to trudne w momencie, kiedy ktoś wie, jak to robić. Jeżeli nie wiecie, warto się nad tym zastanowić, warto zobaczyć, spróbować się w jakiś sposób tego nauczyć. Oprócz czytania polecam również mój kanał, gdzie tak naprawdę od A do Z macie wszystko wyszczególnione, jak hodować, czym karmić, na co zwracać uwagę, jakieś choroby drobiu i tak dalej, rasy, już o tym mówiłem. Więc to jest kolejna rzecz, moi drodzy, czyli po pierwsze to jest ta wiedza, którą najlepiej jest pozyskać, potem oczywiście przełożyć ją na praktykę, na działanie. Druga rzecz, musimy sobie zdawać sprawę z minusów. Pierwszy minus jest taki, moi drodzy, że kury hałasują, nie ma się co oszukiwać. <clears throat> Tu może tego nie słychać, ale w kurniku często, jak kojarzycie z innych odcinków, po prostu są dość głośno, musimy się na to przygotować. Druga rzecz to jest zapach. Nie ma co też się czarować, jeżeli wejdziemy do kurnika, wymieniamy ściółkę, sprawdzamy to wszystko, no to najczęściej ten zapach też nie jest za przyjemny. Nie każdemu to pasuje, ale to też jest dla niektórych ludzi może być minus, na który trzeba się przygotować przed hodowlą. Dla osób, które już hodują, jest to normalne. Kolejna rzecz, raczej nie uświadczycie za dużo trawy na wybiegu, raczej jeżeli będziecie mieli ładne kwiatuszki, to musicie się liczyć z tym, że kury wam po prostu to zniszczą, podrapią, zaczną dziobać, czy nawet jak się pojawią jakieś malutkie owoce, mogą zacząć te owoce jeść. Kolejna rzecz, moi drodzy, również ważna, jeżeli chodzi właśnie o drób, jeżeli chodzi o to, na co się przygotować, to przede wszystkim, tak jak Wam zawsze mówię, przygotować odpowiednie warunki, czyli kupić karmidło, poidło, zaprojektować kurnik, warto tam wstawić jakieś oświetlenie. Jeżeli macie kurnik murowany, to super, jeżeli nie, to drewniany albo ewentualnie kupić gotowy, ale są one bardzo drogie, więc w sumie nie polecam Wam, żebyście akurat takie kupowali, ale oczywiście można. Więc to na pewno to karmidło, poidło, zastanowić się, czym będziecie karmić te kury, w jakich ilościach i również, czy to będzie jakaś pasza pełnoporcjowa, gdzie kupić to zboże, bo to też jest istotne, jeżeli nie macie swojego, gdzie takie zboże warto zakupić, jeżeli już oczywiście wiecie, jakie to zboże kupować. No i kolejna rzecz istotna to jest rasa kur. Zastanówmy się nad tym, jaką rasę kur powinniśmy mieć, czy chcemy mieć kury nioski, czy chcemy mieć drób ozdobny, czy jakieś brojlery. Jeżeli się zdecydujemy na kury nioski, również jest mnóstwo ras u mnie na kanale, możecie sobie pooglądać, tam różne cechy powymieniałem, także Wam polecam Możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda. Zastanowić się nad wybiegiem, żeby te kury miały jakiś wybieg, w miarę ogrodzić to, żeby tam żadne nieproszone zwierzę nie przyszło i żeby wam tych kur nie zabrało. To są takie podstawy podstaw. O oświetleniu mówiłem, o ściółce, jaką ściółkę wybierzemy, gdzie gniazda postawimy, gdzie grzędę, z czego zrobimy. No to są takie informacje, myślę, dla początkujących na pewno ważne, szczególnie przy początkowej hodowli. I kolejna rzecz, moi drodzy, oprócz tego wszystkiego, o czym tutaj wspomniałem, są to rzeczy oczywiście najważniejsze i warto sobie je wypunktować. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to możecie również napisać w komentarzu i coś Wam tam postaram się pomóc. Też polecam Wam dla tych osób początkujących, bo dzisiaj taki odcinek, nie kupujcie kurek bardzo młodych, taki 10, 8 tydzień, tylko kupcie sobie kurki, słuchajcie, 15, 16 tydzień, żebyście wiedzieli, że ten 22, 23 tydzień powinny się nieść. Najlepiej jest kupować takie kury moim zdaniem dla początkujących, po prostu minie ten miesiąc, półtora, kury Wam już niosą pierwsze jajko, potem więcej i jak kupicie te kury na wiosnę, to w zimę już będą dorosłe i się przyzwyczają do warunków, które im tam zapewnicie, bo tak jak wspominam, nigdy nie wiecie, w jakich warunkach były wcześniej. No chyba że wiecie, bo tam od kogoś kupujecie znajomego albo faktycznie ktoś ma jakąś tam, nie wiem, fermę, wylęgarnię, czy w ogóle hoduje kury na sprzedaż, to nie wnikam, ale zawsze warto mieć to z tyłu głowy. Kolejna rzecz, poczytać sobie o zagadnieniach, tak jak już wspomniałem, jeżeli chodzi o wiedzę, słuchajcie, co to jest pierzenie, co to jest kanibalizm, jak zwiększyć nieśność, co w ogóle kury powinny jeść, jaka jest podstawa żywienia kur, jakieś takie kwestie związane z dobrostanem zwierząt, że powinniśmy ściółkę wymieniać, jaką ściółkę zastosować, ile tych kur do jednego gniazda, jaka wielkość kurnika. No to są takie podstawy podstaw, na które każdy powinien, przede wszystkim początkujący hodowca, zwrócić uwagę, bo wiem, że ludzie, którzy już długo hodują, raczej tą wiedzę mają i raczej wiedzą, na czym się skupić, więc wątpię, że ten odcinek będzie przydatny, ale zawsze warto go obejrzeć. Warto zwrócić uwagę, o tym rzadko mówię, słuchajcie, na trujące rośliny, które macie na wybiegu, bo często kury puszczacie, nie zwracacie uwagi, potem kury coś zjedzą i mamy problem. I to jest dość duży problem, ponieważ najczęściej te kury po prostu po tym padają. Też do końca nie wiadomo, jak to leczyć. Można podawać antybiotyki, ale już ta kura to przetrawi. No i później jest to w jej organizmie i bardzo ciężko jest to wyleczyć, jeszcze w zależności co ona połknie, więc też istotne jest, zobaczcie, co macie na wybiegu, zanim te kury w ogóle wypuścicie. No, kolejna rzecz, moi drodzy, to jest rynek. Nie, jakby to powiedzieć, nie zakładałbym, że zarobicie bardzo dużo pieniędzy przez to, że będziecie mieli 20 czy 30 kur, ale na pewno na plus jest to, że zjecie sobie smaczne jajko, które sami sobie wyhodujecie, więc oprócz satysfakcji macie również w jakiś sposób zdrowie, wiecie co jecie.
I co Wam chciałem powiedzieć bardzo ważnego. Istotna kwestia, warto zastosować, chociaż nie każdy musi, ale warto zastosować karmidło, poidło stawiać przed wybiegiem, na wybiegu i również w kurniku, czyli jedno tu, jedno tu, żeby kura nie musiała wracać do kurnika i jeść, to taka wygoda dla drobiu. Kurnik w miarę też wyposażyć, to już tak jak wspomniałem, i to wszystko, słuchajcie, o czym teraz mówię, najlepiej zrobić przed początkiem hodowli, żeby już po prostu mieć to rozpracowane, a nie potem kupicie kurki, facet wam sprzeda kury w worku, przywieziecie je autem i się okaże, że nie wiadomo gdzie je trzymać, gdzie je schować, schowacie gdzieś je do stodoły, okaże się, że w stodole na przykład jest trutka na szczury, co też słyszałem, kury to zjadły, czy tam na myszy, no i było po kurach, także fajnie się wcześniej zastanowić po prostu, gdzie my to wszystko chcemy trzymać, żeby to nam się wszystko sprawdziło i żeby jakoś te kury żyły zdrowo. Więc ta profilaktyka na pewno też jest bardzo istotna, czyli wchodzić do tego kurnika, sprawdzać, jak te kury się zachowują, szczególnie też takie młode, jak kupiliście, zobaczyć, jak one chodzą, czy one się normalnie poruszają, czy normalnie będą pobierać pokarm, wodę, czy po jakimś czasie zaczną wychodzić z kurnika, czy reagują na zmysły, jak podejdziecie, to czy kurka ucieka, czy nie ucieka, czy stoi, no te to już są w miarę oswojone, więc im nie przeszkadza, ale kury nowe, słuchajcie, które będziecie mieli, to nawet będą reagowały na głos, od razu będą uciekać. Także warto to sprawdzić. No i co, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Jeżeli się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, co myślicie, jak tam kurki u Was sobie żyją, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak widzicie, tutaj właśnie kurka ma zielonkę. Do zobaczenia. Cześć.